No nareszcie wyszedł jakikolwiek ciekawy mod, którego warto nagrać. Moi drodzy, na stronie eneba kropka com możecie kupować gry, a z kodem K R L otrzymacie trzy procent zniżkę. Link w opisie. Republic of Kekistan. Nie wiem, o co tu chodzi, po prostu od razu zobaczyłem moda, ściągnąłem. Widzę, że kraje są automatycznie wyzwolone, lecz wszystko pozostaje takie samo. No mimo że drzewko jest nawet fajnie zrobione, to zdarzają się jeszcze literówki. Widzę, że modzik tak średnio dopracowany, ale okej. Uuu, no to chyba widzę, że będzie demonetyzacja na tym filmie, coś mam takie wrażenie. Więc może omijajmy te słowa, okej? Po prostu. Dobra, zaczynamy z jakimś debuffem. Czyli, aha, czyli to jest Francja. Dobra, rozumiem. Stolicę mamy w Kekstantopile? Kurde, jak to się w ogóle wymawia? Dobra, jakieś fokusy już sobie porobiłem, no i mamy teraz wybór pomiędzy komunizmem a faszyzmem. No wiadomo, musimy iść tylko w tą stronę, no bo strony demokratycznej nawet nie biorę pod uwagę, bo byśmy tutaj zapadli w śpiączkę. Dobra, no to tutaj był troszeczkę ciężki wybór, ale pójdziemy prawą odnogą, bo widzę, że tutaj się można troszeczkę jakoś pobawić z Japonią. Follow Japan, no zobaczymy, co z tego wyjdzie. Z tego, co widzę, to z tych dwóch fokusów dostajemy już siedem procent manpowera i tu dostajemy wsparcie i tutaj dopiero usuniemy nasz duch narodowy. Dobra, z tego, co widzę, ten fokus dał nam po prostu cel na Gruzję, no to widzę, że naprawdę nie ma na co czekać. Nasza Republika Kekistanu musi zacząć działać i teraz robimy wargole na pozostałe kraje. Ciekawe, jak to będzie wyglądać. Dobra, wypowiedzieliśmy wojnę, no i wchodzimy, no i Gruzja nie miała praktycznie w ogóle jednostek, więc to raczej ciężkie nie było. Dziękuję. Dobra, mamy to ponad pięćdziesiąt procent poparcia. Cyk, referendum, ciach, dziękuję, dobranoc. No i mamy pana Oswalda Mosleya w Kekistanie. Dobra, cel mamy skończony. Zobaczmy, na co dostaliśmy wargole. Na Irak, na Syrię, na te wszystkie tereny. Czy mam na Iran? Nie mam na Iran. Szkoda. Potężny Kekistan będzie starał się zjednoczyć Bliski Wschód, a my pójdziemy. Annex Turkey? Expand to the south? Wow! Iran, tu jest Iran, dobra. Spokojnie, powoli, moi drodzy, do celu, a wszystko będzie możliwe. Jednostki Kekistanu napierają. No i tutaj chyba nikt nie miał wątpliwości, że Irak zostanie dosyć szybko pokonany. Dobra, i teraz robimy bardzo dziwny, ale bardzo szybki ruch. Wypowiadamy pełno dosłownie wojen. Każdemu, na kogo mamy wargola. Dobra, wy wypowiedziana wojna. I ruszamy do przodu. Wow, dostanę jeszcze ochotników z Niemiec. Ciekawi mnie, ile militarnych y, fabryk z tego dostanę. No może chociaż z trzy, fajnie by było. Bo atakujemy aktualnie tereny bez wartości. No i proszę. Kuwejcik, cyk, Syria, dziękuję. Lebanon, dziękujemy. W Kuwejcie niestety nie było ropy, ale mój przemysł się potężnie wzmocnił, moi drodzy. Zyskaliśmy z sześć fabryk wojskowych. Teraz czas na Iran. Wypowiadamy wojnę Iranowi, no i tutaj też oczywiście raczej żadnego problemu nie będzie. O, Żukowowi damy Winter Experta w górach w Iranie, e, gdzie jest plus siedemset stopni. Dopiero teraz zauważyłem, że po prostu stolica Iranu nazywa się Kekfornia, no i Irańczycy walczą o nią naprawdę, naprawdę bardzo zawzięcie. O, dobra, czyli Kekfornia musiała upaść. No i tutaj może już pojawić się maluteńki problem, bo Afganistan to kraj górski, no i czy nasze bohaterskie czternaście dywizji będzie w stanie go pokonać? Aha, bo ogólnie nasze państwo nazywa się Kekrajś. Okej, Nie wnikam. No nie powiem, że prosto to idzie, no bo Afganistan to jest bardzo ciężki teren do zdobycia, o czym dowiedzieli się już w sumie nawet Amerykanie, ale zdarzają się miejsca, że robimy sobie po prostu przepiękny wyłomik i robimy okrążonko, cyk. Ale zdobycie Kabulu będzie niemożliwe. O Boże, udało mi się to opanować. No i nareszcie moje bohaterskie dywizje Kekistanu mogą ruszyć do przodu. Uuu, to możemy nawet zaoferować pomoc Polakom, co ciekawe. Albo dostać research slota, no to muszę zaoferować pomoc Polakom. W afgańskich górach zostało nam tylko powolne przebijanie się. Nic więcej, dosłownie nic więcej. O, może tutaj breakthrough, zobaczcie, bo ich dywizje zaczynają się rozchodzić. Pięknie, mamy okrążonko, nareszcie możemy sobie dobić te dywizyjki. I ciach, i ciach. Dobra, to teraz będzie easy, okrążymy Kabul i jakoś to będzie. Dobra, moi drodzy, zmasowany atak na Kabul. Stoją tu sześć dywizji, ale widzę, że nie mają dużo organizacji. Ty, ty też masz brać udział w ataku i ty też, bo to jest zmasowany atak. I cyk, dziękuję. Pięknie. Ej, wiecie co jest najśmieszniejsze? Bo mam tutaj Wargolda Turkmenistan i on jest gwarantowany przez Uzbekistan. On jest nad nim, więc przyjdzie nam po prostu upiec dwie pieczenie na jednym ogniu, z tego co widzę. Jeszcze Japończycy zapraszają mnie do frakcji. Co? Czemu Japonia tak słabo w wojnie z Chinami? What the fuck? Dobra, czy to ma sens? A ci nie zaakceptowali zgłoszenia. Eee, żal mi was. Żal mi, żal mi, żal mi was. U, my sobie, moi drodzy, czekamy i budujemy przemysł, a Niemcy robią Gdańsk czy wojnę. Chociaż w sumie mógłbym do nich nawet dołączyć, to by było ciekawe. Chciałbym też powiedzieć, że pięknie wygląda napis Polska po prostu na mapie. I chciałbym też powiedzieć, że Niemcy po prostu się po niej przejadą teraz. Niestety. Okej, dołączyliśmy sobie do tego pana tak for fun, bym bardziej tak mógł powiedzieć. No i uzasadniamy cel, moi drodzy, na Związek Radziecki. Zobaczymy. Zobaczymy, czy uda nam się to utrzymać dwudziestoma dywizjami. Oczywiście rekrutuję już troszeczkę więcej do pomocy. Dobra, spróbujmy. O, nie możemy wypowiedzieć wojny, no bo Niemcy mają z niej pakt o nieagresji, dlatego wyjdziemy z frakcji, wypowiemy wojnę Rzesz... O Boże. <laughs> To było prostsze niż... Naprawdę. Wypowiedziałem wojnę Sowietom, wyszedłem z frakcji Oś, dołączyłem do frakcji Oś. Sowieci nie chcą mnie zaatakować, bo Sowieci będą mieli większość dywizji na granicy z Niemcami. To jest coś przepięknego. Ja mógłbym spróbować się posunąć troszeczkę. Chciałbym zrobić tak, żeby front sowiecki został chociaż troszeczkę posunięty. Zaraz spróbujemy. Pff, czy oni mają czystkę? Oczywiście, ale mają Great Patriotic War. No dobra, towarzysz i Sowiet. Wperiod. Damy plan ostrożny i wperiod towarzysz yy, Montgomery. A oni niech ustawiają po pięćset dywizji na granicy z Niemcami. Boże. <laughs> Hearts of Iron cztery, naprawdę. It's, It's, it's kekiful. Hoi four is so kekiful. W ogóle, żeby Rommel musiał dowodzić jednostkami yy, piechoty, to już jest śmiech. Dobra, pobawmy się trochę z Sowietami, zobaczymy, jak daleko zajdziemy. Najwyżej jak będą mieli za dużo dywizji i nas zaczną puszować, no to może się troszeczkę wycofamy. Ej, nie, nawet ładnie się wbijam. Jak jest front mały, to zabraliśmy ruskim całą praktycznie ropę. Wejdziemy tu? Nie, no to będzie beka. Jak ja jedną... Ojej, tu stoi pięć dywizji.
Jezus. Nie, już tego to już nie przepcham, bo oni nie mieli, nie mieli organizacji. To stoimy. O, nawet Sowieci się obudzili, zaczęli mnie wreszcie atakować. Zdali sobie sprawę, że to, co robię, może być niebezpieczne. Nie no, to jest bardzo proste. Jeżeli Ruscy mnie atakują i wypalają equipment na moich granicach, to to jest naprawdę ogromnie prosta rozgryweczka. No i a tam puszczamy się na bardzo agresywnym planie. Co ja jestem? Nie wiem, na co mam czekać. Panie, ci Sowieci to jacyś niewyraźni są, naprawdę. To chyba Rutino Skorbin nie był grany rano. Są naprawdę niewyraźni. O Boże, jakie okrążenie teraz siądzie. Proszę cię, przebij ten czołg. Nie bądź taki. Ty bij, ty... O Jezus, bij północ, żeby się nie przebił. Jest! Boże, ile tu dywizji jest okrążonych? No dosyć dużo, dosyć dużo. Wiecie co? Wezwanie teraz Niemców do wojny by było naprawdę rzeczą przykrą, bo zmietlibyśmy Sowietów z powierzchni ziemi razem bez problemu. Tutaj moja dywizja się, moi drodzy, jedna ledwo utrzymuje. Proszę zobaczyć. Proszę mu pomóc. O moi drodzy, Kekistan walczy o Stalingrad. Czy uda nam się wygrać bitwę o Stalingrad? Miejmy nadzieję, że tak. Kekistan, w tobie siła. Kekistanie, w tobie moc. No tutaj oczywiście okaz, okaz mądrości A I Sowietów. Coś pięknego. Boże, Kekistan, jak się wrywamy w Związek Radziecki. Ojej, Sowieci mają czystkę, pewnie mają już equipment na minus i dalej Konstans mnie atakują, nie? Konstans, wiecie, o co chodzi. No i sobie troszeczkę poczekamy, Ruscy się już dopalili praktycznie do końca i chyba będziemy kończyć Związek Radziecki. Jestem w dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięć procent pewny, że Ruscy nie mają już organizacji i equipmentu. No jedyne co mają to manpower. Więc niech teraz moje kekistańskie dywizje pokażą Ruskim, gdzie jest ich miejsce. Ty, jak oni mnie ciągle atakują, to czemu ja ich tutaj nie zaatakuję? Właśnie, oni mieli tutaj dwie dywizje bez organizacji. Proszę bardzo. O Jezus, ale rozryliśmy ruskich kompletnie. Jeszcze podchodzimy z drugiej strony pod Stalingrad. Dasz radę, Kekistanie, ja w ciebie wierzę. Blitzkrieg, moi drodzy, sewastopolski powoli się powodzi. Ale musimy uciekać, bo nas okrążą zaraz. Kekistan jest już w połowie Ukrainy, dalej zajmujemy Rosjan, ale widzę, że to kompletnie nie ma sensu. Ruscy stracili na walce ze mną trzy miliony ludzi, a tylko pięćset tysięcy. Deutschland, come help me. Oj, moi drodzy, Sowieci. Teraz już kompletnie no chance. Wiecie, dlaczego przez tyle czasu nie wołałem Niemiec? Bo teraz Sowietom prawdopodobnie zacznie się psuć linia frontu i zaczną latać ode mnie, do nich, od nich do mnie i tak w kółko. I nie sądziłem, że Niemcom się zacznie psuć pierwsza e, linia frontu, bo to nie... <laughs> Naprawdę Niemcom się zaczęła psuć pierwsza linia frontu. Serio, hoj? Serio? Boże, właśnie podczas nagrywania tego odcinka zdałem sobie sprawę, Jezus, jakie hoj to nudy. Jak flaki z olejem, ale bez oleju. Mam nadzieję, że rozumiecie. Robisz jeden template praktycznie i puszczasz plan. Boże, podczas tej wojny Rommel dostał eksperta piechoty. Coś pięknego naprawdę. Kijów już leży? Proszę zająć Kijów. Proszę, tak, ja tak ładno, ja tak ładnie proszę o zajęcie Kijowa. We are the champions, my friend. Time to help Germany win the war. No i tak to wygląda. Pchanie się po prostu przed siebie. I Ruscy, którzy nie obstawili w ogóle północy frontu i możemy sobie do Leningradu wejść jak do siebie. Droga na Moskwę kompletnie jakoś, nie wiem, albo Albo to jest niestrzeżone, albo ja mam jakieś przywidzenia. Ten front to w ogóle został zostawiony chyba samemu sobie. Tutaj to już nawet stąd to już nawet wycofałem jednostki, bo tu nie ma sensu się bić. Do Moskwy wchodzimy na siema po prostu, że siemanko. Z tej strony Kałasznikow dwadzieścia trzy, witam was na moim kanale. Ogólnie będę tu nagrywał let's playe, wiecie, serię ze Skyrim, więc jeżeli jesteś pozytywnie zakręcony na punkcie strategii, to bardzo miło mi cię tu powitać. Nie, nie, to jest Mistrzostwo Świata, zobaczcie, Francja Vichy desantuje się na Leningrad, wygrywa co najlepsze, <laughs> a oni się ze mną desantują, no dobra. O, jesteśmy już pod Moskwą, szkoda, że mamy zero organizacji. Jest, Moskwa jest nasza, the Moscow is ours, aby to wybronić teraz. Wszyscy do Moskwy, soldaty, bracia i siostry, wszyscy do Moskwy. O kurde, ale odbijemy tą Moskwę. Mos- Moskwa будет nasza. Uuu, it's over. Moi drodzy, mógłbym teraz wbić nóż w plecy Niemcom, nie widzę żadnego problemu i po prostu się po nich przejechać, ale powiedzcie szczerze, po co? Ruscy pokonani, Japonia jakoś powoli w British Raj wchodzi i tyle. Tutaj się z wami żegnam, moi drodzy, bardzo dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. Jeżeli chcecie, nie wiem, więcej Hearts of Iron cztery na moim kanale, dajcie znać w komentarzach, możecie mi napisać, nie wiem, jestem cudowny i wspaniały, w sensie, że ty, nie ja. Ja się z wami oczywiście żegnam i do następnego. Hejo!